Niektóre z tych drzew liczą sobie trzysta lat. Sadzone były na początku osiemnastego wieku. Do dziś zachowało się ich około pięćdziesięciu. Wiele jednak spróchniało i spłonęło. Trzystuletnia aleja lipowa, którą według przekazów do Podzamcza wjeżdżał król Jan trzeci Sobieski, odzyska dawny blask. Regionalne Centrum Naukowo-Technologiczne rozpoczęło renowację fragmentu dawnego traktu prowadzącego do dworu starostów chęcińskich. Aleja schowana jest za łukiem triumfalnym, wzniesionym na cześć zwycięstwa Jana trzeciego Sobieskiego pod Wiedniem w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim. Odtwarzanie zabytkowej alei rozpoczęło się od nasadzeń. Obok tych wiekowych pojawiły się nowe lipy. Posadzono już czterdzieści pięć drzew, z których każde ma około czterech metrów wysokości. W przyszłości aleja zostanie także wyrównana i uporządkowana.